w w w kropka e myślnik kolo kropka p l.
Do najważniejszej części dzisiejszego dnia. Panowie posłowie, pan minister.
No i cieszymy się, że taką piękną drogę oddaliśmy w tym Dąbiu, które zasłużyło na taką inwestycję.
Uwaga, uwaga.
Trzy, cztery.
Trzy, cztery, jeden.
No, jest.
Spotkaliśmy się dzisiaj z okazji odbioru ulicy Łęczyckiej, która finansowana w ramach Funduszu Dróg Samorządowych została zrealizowana wspólnie we współpracy z powiatem kolskim. Tym bardziej radosną wiadomością tej inwestycji jest fakt, że w siedemdziesięciu procentach została sfinansowana ze środków zewnętrznych, a trzydzieści procent pozostałe w podziale finansowym sześćdziesiąt procent powiat kolski, czterdzieści procent gmina Dąbie. Dlatego myślę, że mieszkańcy ulicy, na której prowadziliśmy działania, będą mogli z niej korzystać już w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym w pełnym zakresie i będą także zadowoleni z efektów pracy, którą wspólnie z powiatem kolskim udało nam się przeprowadzić. Korzystając także z okazji spotkania się z panami posłami, z panem ministrem i z panem starostą, postanowiliśmy także dokonać odbioru auta, które w ramach Ministerstwa Rodziny pozyskaliśmy dla uczniów szkół, dla dzieci wymagających specjalnej opieki. Chodziło nam przede wszystkim o to, aby zapewnić im bezpieczny dojazd do szkoły w godzinach, które pozwalają w normalny sposób uczestniczyć w zajęciach szkolnych, by ulżyć im w zbyt wczesnym wstawaniu, tak aby dojechać do koła czy do szkół, placówek, do których uczęszczają.
Uczestniczyliśmy w dwóch ważnych wydarzeniach, równie ważnych wydarzeniach dla powiatu kolskiego i gminy Dąbie. To oczywiście zakup samochodu do przewozu osób niepełnosprawnych oraz oddanie do użytku dużej inwestycji ulica Łęczycka w miejscowości Dąbie. Jeżeli chodzi o samochód, to na wniosek pana burmistrza Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie wystosowało wniosek do Powiato- Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych o dofinansowanie zakupu samochodu do przewozu właśnie osób niepełnosprawnych. Samochód jest niezwykle ważny, ponieważ tak naprawdę dzięki temu pojazdowi realizujemy bardzo ważny program ograniczania wykluczeń osób niepełnosprawnych. Ten samochód tak naprawdę umożliwia kontakt zarówno społeczny, jak i zawodowy, ale i tak naprawdę dostęp do służby zdrowia. Natomiast drugą inwestycją, która jest dla nas niezwykle ważna, to oczywiście inwestycje drogowe i tutaj zrealizowaliśmy dużą inwestycję za blisko dwa miliony złotych, <clears throat> ale takiej inwestycji nie byłoby możliwe zrealizować, gdyby nie dofinansowanie z rządowego funduszu, Funduszu Dróg Samorządowych. I tutaj dofinansowanie wyniosło ponad milion trzysta tysięcy złotych. Dzisiaj możemy się pochwalić bardzo ładną, ale i funkcjonalną inwestycją, jaką jest ulica Łęczycka w Dąbiu.
Oba te wydarzenia są dofinansowane z pieniędzy rządowych, pefronowskich, ale także z Funduszu Dróg Samorządowych. Ja dzisiaj tutaj pozwoliłem sobie powiedzieć na początku naszego spotkania, że gmina Dąbie, ale także powiat kolski to jest znakomity przykład takiej modelowej współpracy, wręcz wzorcowej współpracy między rządem a samorządem. Tutaj samorząd powiatowy i samorząd gminny ze sobą bardzo ściśle współpracują, ale oba samorządy, partycypując w programach rządowych, znakomicie współpracują z rządem. I to się bardzo opłaca, to się wszystkim opłaca mieszkańcom i gminy, i powiatu, to się opłaca społeczności lokalnej. No bo jeżeli ta współpraca się układa dobrze, a tu, jak powiedziałem, układa się modelowo, no to na tym korzystają mieszkańcy, a przecież dla nich to realizujemy. Rzeczywiście inwestycja drogowa i zakup samochodu to są rzeczy zupełnie fundamentalne, niezwykle ważne dla mieszkańców. Ja chcę tylko zwrócić uwagę, że to są kolejne bardzo duże pieniądze, które i do wschodniej Wielkopolski, ale także dla całego naszego województwa napłynęły z Funduszu Dróg Samorządowych. A Fundusz Dróg Samorządowych, szanowni Państwo, to to jest naprawdę skok cywilizacyjny. Warto pamiętać, że nasz rząd, rząd Prawa i Sprawiedliwości, rząd pana premiera Mateusza Morawieckiego zwraca niezwykle ważną uwagę, zwraca ogromną uwagę na realizację tego funduszu i mogę zapewnić, że fundusz ma się dobrze i będzie miał się jeszcze lepiej. Myślę, że bez ryzyka można powiedzieć, że możemy się spodziewać nawet zwiększenia funduszy na ten fundusz.
Szanowni Państwo, gmina Dąbie, mieszkańcy zyskują dzisiaj. Nowy odcinek drogi na ulicy Łęczyckiej, jak zarówno przekazanie samochodu z PFRON-u służyć będzie mieszkańcom, a przede wszystkim dzieciom niepełnosprawnym. Mieszkańcy zasługują na wsparcie. I to wydarzenie właśnie miało dzisiaj, staje się faktem. Wspieramy samorząd Dąbia, wspieramy wszystkich mieszkańców. W tym trudnym czasie, czasie epidemii, inwestycje są kluczem na rozwój. Nie zaprzestajemy. Rząd Prawa i Sprawiedliwości nie przestaje inwestować. Przede wszystkim w Wielkopolskę Wschodnią, bo przecież my w programie założyliśmy sobie zrównoważony rozwój. I to właśnie jest ten przykład, że Fundusz Dróg Samorządowych może być wykorzystywany na każdym odcinku. Przede wszystkim gmina Dąbie zyskuje nowe drogi, chodniki, infrastrukturę. Gratuluję wszystkim mieszkańcom, gratuluję panu burmistrzowi odpowiedzialnych decyzji, przede wszystkim rozwojowych.